Spotkałyśmy się na początku sezonu, zbudowałyśmy fajny zespół, chcemy walczyć o jak najwyższe cele. Przy okazji złapałyśmy wszystkie ze sobą fajny kontakt i myślę, że to widać. Pierwszy set trochę się męczyłyśmy, ale cieszymy się, że drugi poszedł po naszej myśli.
Myślę, że jak na pierwszy raz na takim turnieju osiągnęłyśmy minimum. Dostałyśmy się do finału, nie było łatwo. Myślę, że przeważyło to, że po prostu siły brakło już. Miałyśmy po półfinale 3 mecze przerwy i myślę, że po tej przerwie zaczęłyśmy odczuwać już zmęczenie, ciężko było wrócić do gry.
To prawda, że jest bardzo mało takich turniejów, gdzie można pograć. Fajnie, że tutaj organizator zorganizował coś takiego i fajnie, że mogłyśmy tutaj zagrać i się pokazać.
W województwie naszym opolskim niestety, jeśli chodzi o zespoły, jest to bardzo mała liczba zespołów występujących na tym szczeblu i muszę przyznać, że te turnieje amatorskie pozwalają nam się rozegrać i dużo nam dają. Dużo nam dają w przygotowaniach do ewentualnych baraży. Tak się składa, że akurat w tym sezonie udało nam się wywalczyć miejsce w barażach i ten turniej też przyczyni się do tego na pewno, żeby jak najlepiej zagrać w turnieju barażowym.
Staramy się rozreklamować nasz turniej. Robimy go cyklicznie, na pewno będziemy wracali. Właśnie kolejny już będzie 13 maja, więc troszeczkę jeszcze tylko trzeba poczekać. Poziom jest na tyle wysoki, że zespoły z całej Polski do nas przyjeżdżają. Bardzo nas to cieszy. Właśnie teraz mieliśmy dwa kolejne nowe zespoły ze Zduńskiej Woli, z Opola. Zespół także spoza naszego województwa, czyli z Wieruszowa, kolejny raz się pojawił. Bardzo wysoki poziom, bardzo dużo emocji. To widać po wynikach, jakie były w meczach poszczególnych, które kończyły się najczęściej na przewagi, więc do końca nie było wiadomo, który zespół awansuje, który będzie w fazie finałowej, więc to nas bardzo cieszy. Po to to organizujemy, żeby było jak najwięcej grania. 10 godzin grania, cały dzień praktycznie, każdy zespół po 3, po 4 spotkania, to jest około 8, przy tiebreakach po 10 setów, to jest bardzo dużo, więc cieszy nas to, że zespoły chętnie przyjeżdżają, że jest bardzo dużo grania, dużo emocji i zapraszamy na kolejne turnieje.